Kolejny piękny dzień się zapowiada. Piloci już się krzątają, przygotowują sprzęt do startów. Spójrzmy na wiatr. No, wydaje się, że jest chyba nieco silniejszy niż był wczoraj i może troszeczkę taki porywisty, jak widzicie, bo ten rękaw buja się na boki. Natomiast inna rzecz się zmieniła, mianowicie jest ta trawa dzisiaj wilgotna, jak widzicie. Butki mokre po zrobieniu kilku kroków po wyjściu z samochodu. I to najprawdopodobniej za sprawą tej chmury, którą wczoraj widzieliście. Ona tutaj w nocy przykryła ten teren i dzisiaj została po niej tylko rosa. Może to mieć pewne znaczenie dla startu z kół, dlatego że wtedy, kiedy toczymy taki wózek po mokrej trawie, to wtedy te opory są nieco większe i też trzeba się liczyć z tym, że ta droga startowa będzie odrobinę dłuższa. Tu widzicie przygotowanie do startu. Bardzo dużo linek jest w takiej paralotni. One są ujęte w dwóch wiązkach. I właśnie jedna z nich w tej chwili jest w rękach pilota. On tam wszystko porządkuje. Chodzi o to, żeby w momencie, kiedy podniesiemy tę paralotnię nad głowę, to żeby ona się bardzo równo rozwinęła, żeby równo weszła nad głowę. No i też oczywiście, żeby te linki nie były poplątane. I to wszystko ma tutaj znaczenie, które mają być z przodu, które z tyłu. Nic nie może być przekręcone, więc to wymaga koncentracji. O, może lepiej to widać tutaj, widzicie ten element taki mocowania do uprzęży. Wydaje się, że jest to wszystko dość skomplikowane i linki, jest ich dużo i są też wielokolorowe właśnie po to, żeby łatwiej było je zidentyfikować, które są które. O, wydaje się, że to jest taki nic, taki po prostu kawałek materiału, ale to jest oczywiście bardzo skomplikowana struktura też z punktu widzenia aerodynamicznego. No i oczywiście koszt, mimo tego, że to jest po prostu kawałek materiału, to jednak koszt jest znaczny. Taka nowa paralotnia kosztuje no, powyżej dychy, dużo może nawet przekroczyć ten pułap. Oczywiście sama ta czasza, to co nazywamy paralotnią, to jest dopiero początek zabawy, no bo do tego wszystkiego dochodzi ta cała reszta. No w przypadku latania napędowego musi być silnik, często jakieś kółka, wózek i wiele, wiele innych rzeczy. No chociażby te uprzęże. Tutaj widzicie, jest uprzęż dla pilota, to jest ta z tyłu i dla pasażera. To wszystko kosztuje kupę hajsu. Oczywiście takiego wózka z tym całym napędem i z tym całym dodatkowym sprzętem nie weźmiemy do takiego samochodu. Potrzebne jest raczej coś takiego, a to też są oczywiście koszty. No zobaczcie, jak to wygląda. Tu jest nawet rampa, można sobie podjechać tutaj i ten cały wózek wepchnąć do środka. No, tu jest nieco mniejszy samochód, ale do niego też wchodzi trajka. A tutaj Jacek marznie i dla Was kręci film. Sprawa wydaje się nieco prostsza wtedy, kiedy startujemy z nóg. A tak jak tutaj kolega się szykuje do startu z nóg, wtedy to oczywiście wszystko jest sporo tańsze, no ale coś za coś, no trzeba na tych nogach wystartować i też potem przy lądowaniu przyjąć na nogi cały ciężar tego pilota opadającego. Właśnie przed chwilką Krzysztof, szef tej firmy, Paraelement udzielił takiej uwagi wszystkim pilotom, mianowicie ten wiatr jest nieco zmienny i może się tak zdarzyć, że ta strona, która w tej chwili jest stroną zawietrzną, będzie nawietrzną. No, generalnie chodzi o to, żeby nic nie robić na siłę, tylko w przypadku, gdyby ten dolot do tego lądowiska był utrudniony, to po prostu, żeby wylądować gdziekolwiek, no, w miejscu takim bliskim drogi, żeby łatwo było takiego pilota potem zabrać samochodem. O, i teraz te wszystkie poplątane linki, no one już nie są poplątane, są wyprostowane, trzeba przypiąć we właściwy sposób, nie można tył do przodu. I za chwileczkę kolega będzie odpalał silnik i sobie poleci, a my to oczywiście sfilmujemy. Tak zastanawiam się, w jakim ujęciu, właśnie w takiej kontrze świetlnej. To mi się wydaje, że to będzie bardzo ładnie wyglądało. No, może jakoś tak? Nie, chyba jednak z drugiej strony. Tu manetka gazu już jest w ręku i zastanawiacie się pewnie, jak kolega odpali ten silnik. O właśnie, sięgnął ręką za plecy, wydał tę komendę od śmigła. To jest informacja dla wszystkich, że ten silnik będzie odpalany. I proszę bardzo, 3 szarpnięcia i silnik już pracuje. Oczywiście teraz on troszeczkę go podgrzeje. Już się opiera na tym swoim ciągu. Kto nie rozumie tego określenia opierać się na ciągu, to trzeba obejrzeć live'a, trzeba obejrzeć poprzedni film, ale widzicie, sylwetka jest odchylona do tyłu, a on się nie przewraca, bo tam po prostu jest strumień zaśmigłowy, na którym on w tej chwili po prostu leży, opiera się o niego. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Tu już inna trajka jest szykowana do lotu, tam też. I teraz, kiedy filmuję, muszę bardzo uważać, żeby nie stanąć na jego drodze startu. Ta droga startu powinna być prosta, natomiast czasami pilot startujący gubi kierunek startu i dlatego no, będę musiał bardzo uważać na to, żeby tutaj nie nawywijać, bo zderzenie z takim pilotem nie należałoby do przyjemnych, no zwłaszcza, że na jego plecach jest silnik z takim szybko obracającym się śmigłem. No ale spróbujmy jakoś to zrobić. No, proszę bardzo. Kilka startuje, komenda padła, lekko cofnął się do tyłu po to, żeby nabiec na te linki, żeby je rozprostować i teraz paralotnia idzie do góry i następuje zatrzymanie pilota na chwilkę i już dosłownie 2-3 kroki i kolega jest w powietrzu. Pogoda jest taka i widoki zapewne zapierające dech w piersi. Tu, jak pamiętacie z wczorajszego filmu, z poprzedniego filmu, widać z powietrza Tatry. I to jest taki moment, kolega macha do nas ręką, ale to też jest niepotrzebna presja, presja z ziemi. No niestety są wypadki właśnie w takich miejscach, gdzie są gapiowie, dlatego że piloci kozaczą, chcą Coś tam pokazać, zademonstrować, to oczywiście z punktu widzenia osoby, która stoi na ziemi, to nie ma żadnego znaczenia, czy ta paralotnia jest wychylona na bok o 5 stopni więcej, ale właśnie no, stwierdzono, że ta presja z ziemi, presja gapiów, jeszcze jak tam jakieś dziewczyny stoją po drodze, albo faceci, jeżeli latają z kolei kobiety, no to wtedy trzeba bardzo, bardzo uważać i te wszystkie rzeczy na pokaz muszą być bardzo głęboko przemyślane. Dzisiaj jest sobota i to już jest południe. Słońce w tej chwili jest w zenicie. No, listopad, więc ono jest bardzo nisko. Natomiast my do Warszawy, a wszyscy jesteśmy z Warszawy. Mamy 7 godzin jazdy samochodem. No myślę, że z zatrzymywaniem się na kawkę, no powiedzmy 8. I dlatego też musimy dzisiaj szybko latać. Jest taki pomysł, żeby Krzysztof wykonał 3 loty z pilotami uczniami i potem już się zawijamy. No, po drodze oczywiście będzie jeszcze wywiad z Krzysztofem. Wywiad o tym, jak zostać paralotniarzem. No tak, żeby zrozumieć to, co będę teraz opowiadał, to trzeba obejrzeć ten poprzedni film. Ten film, kiedy właśnie tutaj z Krzysztofem lądowaliśmy. Otóż zobaczcie, że tutaj lądowaliśmy wczoraj pod górkę i to wydawać by się mogło komuś, że Krzysztof przyziemił za nisko, dlatego że ten dobieg był właśnie pod górkę, bo tutaj jest cały czas pod górkę, ale nie, to było bardzo celowe, bardzo świadome. To właśnie świadczy o tym, że Krzysztof jest bardzo doświadczonym pilotem. Ten wózek zatrzymał się dokładnie w tym miejscu, czyli na szczycie tego pagórka i też dzięki temu nie przejechaliśmy przez ten punkt dalej. No, tu już wtedy jest spadek, więc gdybyśmy przyziemili tu i mieli dobieg kilka, kilkanaście metrów, no to wtedy już z górki byśmy na pazurki sobie jechali w dół. I to właśnie pokazuje, jak to planowanie musi być dokładnie przemyślane. No to jeszcze wam pomacham. Tak wyglądam grubo. No nie, no wszystko jest w porządku z moją wagą, tylko po prostu jest zimno i wietrznie. O, no i przegapiłem. Od pierwszego szarpnięcia silnik zapalił, więc musicie mi po prostu uwierzyć, że tak to było. I już pilot uczeń wsiada w tej chwili i to będzie taki lot, no może nie zapoznawczy, bo kolega już oczywiście latał, też latał samodzielnie, ale to jest właśnie takie nabieranie doświadczeń z pilotem, no, o dużo większym stażu. Dobrze, to w takim razie teraz ja poplanuję. Mianowicie za moment ta trajka ruszy do przodu, paralotnia zatrzyma się nad głową i wtedy ta trajka zwolni. Ona po prostu zatrzyma się w miejscu. To będzie ten moment, kiedy Krzysztof będzie musiał ją sterówkami bardzo równo ustawić nad głową i potem doda gazu. No, to cały czas będą maksymalne obroty silnika. W każdym razie potem rozpocznie tę drogę startową i tak sądzę, że oni się oderwą od ziemi No wydaje mi się, że na tej linii pomiędzy mną a tym samochodem paraelementu. Zobaczmy, czy to rzeczywiście dobrze wszystko przemyślałem. No, tak to wygląda właśnie pod słońcem. Mówi się, że się pod słońce nie filmuje, nie fotografuje, ale to właśnie tak nie jest. Właśnie w ten sposób powstają najpiękniejsze ujęcia, dlatego że mamy tylko kształt odwzorowany. To jest ten taki typ fotografowania czy filmowania, który się nazywa silhouette. Tu już kolega schodzi z tego pola startowego i tu już dosłownie sekundy są przed startem. Zobaczymy, co się dzieje. Zazwyczaj jest tak, że wszyscy wkoło przykładają uwagę, atencję do tego, co się dzieje na startowisku, czyli tak jak widzieliście, jest potrzebna pomoc, to kolega podbiegł, mimo tego, że to nie jest jego lot, ale właśnie tutaj bardzo jesteśmy solidarni. Zawsze myślimy jeden za drugiego, przewidujemy. To też będzie widać przy lądowaniu, kiedy wszyscy podbiegną do trajki. O, zobaczcie, ona się zatrzymała w tym momencie i paralotnia jest nad głową, rozpędza się i oderwanie od ziemi, no parę metrów za tym miejscem, które przewidziałem. I teraz zobaczcie, z wielką uwagą trzeba ten zakręt wykonywać, ponieważ on jest pod górkę, czyli lecimy nisko, a ziemia się przybliża do paralotni, dlatego że no, takie to jest wzniesienie, więc oczywiście to wszystko trzeba przewidzieć. To nie wystarczy wyobrazić sobie, że ten zakręt jest na jednym poziomie. Musimy wziąć pod uwagę to, że ten teren właśnie w takich miejscach, gdzie są pagórki, on się zmienia, ale to jest Krzysztof, więc on absolutnie da radę i jestem przekonany o tym, że to jest specjalnie dla was przelot. On to po prostu wymyślił, że ja tu stoję i tak ładnie nam przeleciał, żebyście to zobaczyli z bliska. Spróbujmy to zrobić na takim zbliżeniu, na tle błękitu nieba i oni sobie polecą gdzieś tam hen w kierunku południowym właśnie po to, żeby obejrzeć Tatry. Czy ciągle stoją? Znów przelot nad naszymi głowami, jak widzicie, i tu jest cały czas aktualna ta sama uwaga. Ludzie patrzą, pilot wie, że ludzie patrzą i gdzieś tam taka adrenalinka jest lekka, żeby pokazać coś więcej, ale to oczywiście nie w przypadku Krzysztofa, on już nie musi niczego udowadniać. No i za moimi plecami słońce. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Tu kolejny pilot szykuje się do startu. Taka adrenalinka z całą pewnością, czy wszystko pójdzie dobrze, czy wszystko jest dobrze ułożone, czy silnik odpali. To właśnie wszystko dzieje się w głowie pilota przed startem. A my popatrzmy na rękaw. Ten wiatr jest taki falujący, nie wiem, po prostu jest silniejszy. No, wiatr sam sobie nie faluje, ale ten rękaw się buja na boki, natomiast bardzo wyraźnie jego kierunek zmienia się, tego wiatru oczywiście, na kierunek północno-wschodni, czyli z tą wschodnią odchyłką w tej chwili wiatr zaczyna wiać i no, miejmy nadzieję, że nie zmieni się Się zupełnie, no wtedy trzeba będzie zupełnie inaczej planować podejście do lądowania. No bo oczywiście to rozumiecie, że wiatr to czujemy tylko wtedy, kiedy stoimy na ziemi, natomiast w powietrzu tego wiatru się nie odczuwa, no chyba że są uskoki wiatrów albo jakieś turbulencje czy duszenia, no to wtedy tak, ten ruch powietrza oddziaływuje na paralotnię, natomiast jeżeli przesuwamy się z masą powietrza, czyli w tym wietrze, no to samego wiatru nie odczuwamy. To, co odczuwamy, to jest tak zwany wiatr pozorny. To wszyscy żeglarze wiedzą, co to jest wiatr pozorny. No cóż, być może wśród widzów są nie żeglarze, więc wyjaśnię, co to jest wiatr pozorny. Wiatr pozorny to wynika z faktu, że to my przemieszczamy się względem masy powietrza. Jeżeli otworzycie okno w samochodzie i wystawicie rękę na zewnątrz, to właśnie poczujecie wiatr pozorny. To nie powietrze się przemieszcza, tylko my się przemieszczamy względem powietrza. No dobra, dosyć tego mądrzenia się. Czekamy na to, co się będzie działo. Wydaje się, że to jeszcze cały czas jest chwila do startu. Dopiero teraz manetka idzie do lewej ręki. Jeszcze powinno nastąpić przegazowanie silnika. Widzę, układa kolega, to jest radio, układa sobie mikrofon do ust. Bierze w tej chwili sterówki, tak mi się wydaje, nie wiem, pod słońce to tego nie widzę, ale wydaje mi się, że to jeszcze kilka chwil, że to jeszcze nie jest ten moment. No to może teraz zaplanuję, jak to będzie. Wyobraźmy sobie to, kolega mniej więcej w tym miejscu postawi paralotnię nad głową, wtedy ta trajka się zatrzyma i właśnie ze względu na tę mokrą trawę ta droga do startu będzie nieco dłuższa. To jest właśnie to, co wyszło przy tym starcie Krzysztofa. Zobaczmy, zobaczmy. Popatrzmy, co się dzieje. Obroty silnika wzrastają. Paralotnia stoi nad głową, ale niestety jest mocno przekrzywiona. No to sami widzieliście, co się stało. Po prostu paralotnia nie weszła równo nad głowę. O, tam Krzysztof gdzieś za moimi plecami jest. W każdym razie ona poszła mocno do lewej strony, szarpnęła tym wózkiem. Chyba muszę uciekać, bo będzie lądowanie. Chyba muszę uciekać, bo będzie lądowanie. Stanę tutaj, tak, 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 lądowanie widzimy we wstecznej kamerze. Dobrze, oni wylądowali, a ja dokończę. To właśnie ten taki wiatr oscylujący wokół jednego kierunku. W momencie, kiedy ta paralotnia weszła nad głowę, on nieco zmienił swój kierunek i no, ona dlatego poszła tak mocno na lewo, szarpnęła wózkiem i oczywiście takiego startu nie można kontynuować. To dużo strachu o nic, po prostu ta czasza taki dziwny dźwięk wydała i nie wiedziałem, co się dzieje. No nie wiedziałem, co się dzieje, bo dla was filmuję. Wasz reporterek.